Witajcie serdecznie, witajcie po przerwie. Od ostatniego materiału minęły już prawie dwa miesiące, więc najwyższy czas wziąć się za robotę. Stęskniliśmy się za wami, stęskniliśmy się za naszymi sprzęcikami, za moimi Amigami, Commodorami. Powiem szczerze, że z chęcią bym sobie z powrotem do tego wrócił, pograł. Myślę, że już nie znajdę tyle czasu na to, co miałem wcześniej, ale będziemy się starać. Nie wiem, jak będzie z tą systematycznością, tak jak było wcześniej, ale no zobaczymy. No, w każdym razie z naszej strony na pewno się postaramy. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Tutaj nie chcemy się deklarować w żaden sposób, że z powrotem wszystko wróci do normy, no ale będziemy się starać. W każdym bądź razie dzisiejszy odcinek to takie przywitanie się, no i przy okazji informacje, czego możecie spodziewać się na naszym kanale w kolejnych tygodniach. Zobaczcie sami. No jak widzicie, trochę tego jest, plany są. Miejmy nadzieję, że przynajmniej połowę uda się zrealizować do końca tego roku. Mam nadzieję, że większą część. Zobaczymy.
No, na pewno z filmów, które pojawią się już niedługo i które mogliście zobaczyć na zajawce, będzie materiał z krakowskiego Muzeum Arcade, edycja dwa tysiące i dwa tysiące, nie, dwa tysiące, pfu, dwa tysiące dwadzieścia i dwa tysiące dwadzieścia jeden już jest na kanale od dłuższego czasu. Czas na edycję dwa tysiące dwudziestego drugiego. Również materiał z krakowskiego Muzeum Pinballi, który ostatnio odwiedziłem. Świetne miejsce, bardzo mi się tam podobało. Z tego miejsca również materiał powinien pojawić się niedługo. Z takich pewnych materiałów na pewno jeszcze Neo Geo M V S, czyli płyta główna przerobiona na konsolkę. Takie wynalazki już od jakiegoś czasu można zakupić na AliExpress. Myślę, że temat fajny, mam nadzieję, że materiał również się uda. Jeśli jesteśmy już przy wyjazdach, to na pewno odwiedzimy salon gier w Bury, czyli największy salon gier Europy, jak, jak się panowie tutaj reklamują. Jak ostatnio byliśmy, yy, mieliśmy oddane do dyspozycji trzy piętra. W tej chwili zostało otworzone czwarte piętro, no i kolejne piętro naładowane automatami. Już dość ciężko było ogarnąć te trzy piętra, a co dopiero <laughs> kolejne piętro dochodzi, dziesiątki nowych automatów. No fajnie, może być ciekawie, więc tam na pewno nas nie zabraknie. Jeśli chodzi o live'y, planujemy live z Benem i prezentację nowej konsoli. Co do daty, no jeszcze musimy tutaj dograć szczegóły z Benem, już wstępnie rozmawialiśmy i taki live mam nadzieję, że się odbędzie. Z live'ów amigowe hity na licencji filmowej wraz z Panku. Tutaj będzie druga część. Pierwsza część też odbyła się już kil-, kilka miesięcy temu. Planowaliśmy część drugą, no ale jakoś nie mogliśmy na nią znaleźć czasu. Już rozmawiałem wstępnie z Panku. Panku jest chętny, więc druga część live'a też pewnie niedługo na kanale. Z takich pewniaków paczki z Polski, które w tej chwili są w drodze. Wysłaliśmy z Polski, ja wysłałem, jak byłem w Polsce, dwie takie ogromne paczki sprzętu, tam sprzęt, który nam się naprawiał w Polsce, nowy sprzęt, który tam udało się też z-, zakupić, tam kilka prezentów jest od widzów, więc to na pewno też padnie. Na pewno materiał co nowego w kolekcji. Zastanawiałem się nad, nad kolejnym materiałem w tym roku. Już w sumie pamiętam, że nawet wspominałem, że raczej kolejny materiał z tej serii w tym roku się nie pojawi, no ale okazało się, że trochę fantów od tej pory wpadło, więc na pewno takiego materiału możecie się spodziewać. Planuję też film z Titanica, taka przygodówka z peceta z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, która swojego czasu bardzo mi się podobała. Titanic Adventure of Time. Ten, no, za ten materiał zabieram się już od dłuższego czasu, już od praktycznie roku mam rozgrzebany ten materiał i nie mogę go skończyć. Mam nadzieję, że w tym roku mi się to uda. Na pewno testy Segi Naomi.
Planowana recenzja, dość opóźniona, Sega Astro City Mini, T F trzysta trzydzieści do Amigi C D trzydzieści dwa, również Top Arcade, tym razem z lat dziewięćdziesiątych. Widzieliśmy, że te lata osiemdziesiąte dość dobrze się przyjęły, więc czas na lata dziewięćdziesiąte. No, myślę, że na początek to by było na tyle. Jest tego trochę więcej, no ale zostawmy sobie jeszcze jakieś niespodzianki na później. No i oczywiście, jak wspominałem wcześniej, wszystko zależy, ile czasu uda nam się na to wszystko wygospodarować. My bierzemy się do roboty, a z Wami mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj to by było na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału i widzimy się już wkrótce. Cześć!